To są mało znane kadry z mocnym przesłaniem, które powinieneś zobaczyć.
Majid Hezarkhani z Los Angeles w USA nagrał jedno z najważniejszych ujęć tego, co stało się z drugą wieżą WorldTradeCenter podczas tragedii, jaka miała miejsce w Nowym Jorku. Na kadrze z tamtego nagrania widzimy sylwetkę ponoć pasażerskiego samolotu, ale bez okien i w ciemno-szarym malowaniu charakterystycznym dla sił zbrojnych, co również potwierdzali naoczni świadkowie tamtych wydarzeń, a także widać mały wybuch podczas styku dziobu ze ścianą wieży, który w następnej klatce znika.
9:03, 11 września 2001 roku.
Pomimo temperatury sięgającej ponad 1000 stopni Celsjusza, jaka rozgorzała wewnątrz budynków WorldTradeCenter po eksplozjach, kilka ulic dalej znaleziono paszport zawierający wizę jednego z domniemanych zamachowców Satama al-Sukamiego, cudem w niemal nienaruszonym stanie już kilka godzin po pierwszym ataku. Widok z lotu ptaka ukazujący zniszczenia budynku zewnętrznego pierścienia Pentagonu po tym, jak rzekomy samolot Boeing 757-223 linii American Airlines uderzył w niego. Rozpiętość skrzydeł tego modelu to 38 metrów, jednak na zdjęciu nie widać żadnych uszkodzeń elewacji na tej długości. Nie ma również żadnych elementów charakterystycznych, takich jak na przykład trzytonowe silniki wykonane ze specjalnych stopów metali odpornych na wysokie temperatury i naprężenia mechaniczne. Telewizja BBC News ustami reporterki Jane Stanley podała informację o zawaleniu się trzeciego budynku WorldTradeCenter na 20 minut przed tym wydarzeniem. Był to pierwszy w historii świata budynek o konstrukcji stalowej, który zawalił się w wyniku pożarów bez dymu i płomieni.
Dzięki za oglądanie.